Było dużo utworów o miłości, były niespodzianki od Jazz Clubu i Browaru Bury i oczywiście mnóstwo pozytywnej energii i dobrej zabawy.
Jeśli byś nie istniał ty, czy mogłyby pytania te?
Miłość do kobiet i w ogóle miłość jako taka to jest coś, co powoduje radość w nas, dobroć w nas i takie przede wszystkim piosenki wybraliśmy. Co jest ciekawostką, że nie wiem, na kilkanaście piosenek, które zaprezentujemy, może nawet więcej niż kilkanaście, w większości w tytule mają słowo kochaj, odmienione przez kochaj, kocham i tak dalej.
Był to wspaniały wieczór pełen emocji i pozytywnych wibracji, który na długo pozostanie w pamięci wszystkich gości.
Jazz Club odwiedzam bardzo często ze względu na to, że jest bardzo przyjacielska, świetna atmosfera. Chodzę na wszystkie prawie koncerty. Do tego świetna obsługa, no i napoje też. A do tego jeszcze dzisiaj w Dzień Kobiet grają moi przyjaciele, więc tutaj już nie ma innego wyjścia, tylko musiałam być.
Organizatorzy złożyli serdeczne życzenia oraz przygotowali specjalną ofertę dla pań, w której znalazły się słodkie trunki oraz dwie owocowe premiery od Browaru Bury.
Z okazji Dnia Kobiet Browar Bury składa wszystkim paniom obecnym na koncercie życzenia wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, wszelakiej pomyślności.
Wszystkiego najlepszego, kochamy Was i kochajcie Wy nas. Puść za próg, pod nasz puść dach, gdzie chcę.